Siema, z tej strony Nega, a dzisiaj krótki filmik informacyjny dotyczący hardcora Remka. Jaki ten film będzie informacyjny, że to będzie zamknięcie chyba serii tej. Johnny F Kick MD76. I tak. Czemu zamykamy serię? Dlatego, że cheater wszedł na serwer i zrobiliśmy magazyn, który był pełny wszystkich temów. Jest pełny? Jest pełny? Nic nie jest pełne. To nawet nie jest, jakby to powiedzieć, półpełne. Diaksowe itemy. Moim zdaniem to nie są diaksowe itemy. To też nie jest diaksowe. Znaczy to jest diaksowe, ale to jest Pro 4 nasz ostatni. Miecz. Ostatni. Co jeszcze ostatnie? Węgiel. Cały stack. Znaczy całe te. Dobrze, że chociaż fotki kurwa zostawi na obronę. Dobra. I dlatego zamykam tą serię. Bardzo was przepraszam za te wszystkie, że teraz jestem wkurzony, chodzę, ale moim zdaniem to jest przesada. Tylko o tym chciałem pogadać, tym wiem, że odcinek nawet będzie miał 3 minut. Nawet może trochę nie wiem jak to będzie. Kokosik też jest wkurzony. Każdy jest w tej gildii wkurzony za takie coś. Ja muszę pogadać ostatecznie z Remkiem, bo inaczej no po prostu ja nie będę tracił, wchodził, rano wchodzę, rozpierdolone wszystko i no nie, tak nie będzie. Więc tylko tyle miałem do pogadania. Mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego ta seria jest skończona. Bo codziennie tak będzie. On zna bugi dotyczące tego, co jak wejść na kogoś gildię, więc to jest bez sensu. Dobra, dziękuję za oglądanie. Rozumiecie dlaczego. No to na razie do zobaczyska. Na razie, cześć.